W faktach lecznica dla jeży. Grupa wolontariuszy każdego roku ratuje z opresji ranne zwierzęta, które później wracają na wolność. W ubiegłym roku udało się wyleczyć 50 jeży i o tym Dorota Kaczor.
Wszystko zaczęło się 2 lata temu. Do domu państwa Karasiów z wrocławskiej Ekostraży trafił pierwszy, niepełnosprawny jeż. Kilka dni później było ich już kilkanaście. Wszystkie chore, potrzebujące pomocy.
Ten śliczny jeżyk miał szczęście, ponieważ uniknął spalenia. Pan z Wrocławia, przechodząc pewnym jesiennym, późno jesiennym wieczorem, spotkał tak starszą młodzież, która niosła jeża i postanowiła sobie po prostu go spalić.
Mieliśmy jeżycę, którą ktoś skosił kosiarką. Siedziała na gnieździe i została przejechana kosiarką do trawy, natomiast w norce zostało 5 jeży. Dlaczego im nie pomóc? No przecież to człowiek zawinił poprzez to, że zniszczył jej życie.
Jeżowe oseski wymagają całodobowej opieki. Co 2 godziny trzeba je sztucznie karmić, masować brzuszki. Dzięki wolontariuszom wszystkie przeżyły i zostały wypuszczone na wolność. O tej porze roku jeże budzą się z zimowego snu.
Warto postawić mu miseczkę z wodą na przykład i wieczorem trochę karmy zwykłej, suchej dla kotów. Zjada dżdżownice, zjada ślimaki, no jeśli ktoś ma ogródek, to wie, że są z tym problemy. Poza tym, no dlaczego miałby nie żyć w otoczeniu człowieka, skoro po prostu jest i żyje?
Wrocław, Dorota Kaczor.